Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Witajcie w tych pięknych okolicznościach przyrody. W końcu dotarłem do lasu. Według mapy wchodzę właśnie w teren udostępniony przez Lasy Państwowe do rekreacyjnego spędzania czasu. Mam nadzieję, że akcja ta jeszcze trwa. Mam nadzieję, że uda mi się spotkać jakieś zwierzaczki. Dlatego muszę się cicho zachowywać. Wygląda jak Mars. Ogólnie fajna miejscówka na przyczajenie się na zdjęcia. Zobaczcie sami. Szukam jakiegoś fajnego miejsca, żeby rozwiesić hamak. Jak na razie tylko jedna sarna. I to jeszcze tak daleko, że zdjęcia nie udało się zrobić. No tak, to my zwierząt nie spotkamy. Dobra, koniec narzekania. Tutaj niedaleko jest jezioro. Rozbijemy sobie hamak. Coś tu zostało zjedzone. Ale klimatyczna miejscówka.
I następny. Taki ładny. O, ten też. Chyba znalazłem coś bardzo interesującego. Chętnie wam to pokażę. Zobaczcie. Kolejne jakieś okazy. Wyglądają na muchomory. A jak tam wasz 1 września? Tego było mi trzeba. Cisza, spokój, szum wiatru. Pogoda mi się dobra trafiła. Od kilku dni noszę z sobą nerkę od Helikona Bandicoot. Rozmiar naprawdę rewelacyjny, niecałe 3 litry. W końcu mieści mi się wszystko. I to do takiego codziennego naprawdę użytku, czyli mały scyzoryk, klucze, portfel, jakieś chusteczki higieniczne. Nie ma problemu, żeby to upchać. Nawet nie trzeba upychać, bo to się mieści idealnie. Dobra, ewakuujemy się.
Obóz spakowany. Idziemy do domu. Ostatnie podrygi lata pewnie. <laughs> Wpadłem na pomysł zrobienia zdjęcia na drodze, ale taki ruch się zrobił, że chyba go nie wykonam. Właśnie. Dziękuję bardzo, że jesteście na kanale, że oglądacie, dajecie łapki w górę, łapki w dół, komentujecie. Tym miłym akcentem kończę ten odcinek. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału. A ja życzę Wam dobrego tygodnia, samych sukcesów w życiu. Trzymajcie się i do następnego.